Paweł, za kilkadziesiąt godzin twoja walka w Bydgoszczy z Cezarem Dawidem Crenzem. Jak podsumujesz okres przygotowawczy?
Praca wykonana bardzo dobrze. Jeszcze uwieńczeniem tego okresu przygotowawczego była Wisła, gdzie byliśmy przez 2 tygodnie. Świetnie się w Wiśle czuję, można było się skoncentrować, skupić się na pracy, no i tak już nastawić się na walkę. Także bardzo, bardzo fajnie zawsze wspominam pobyty w Wiśle.
Jaki jest plan na walkę?
Plan jest prosty, wygrać w dobrym stylu. A żeby to zrobić, po prostu muszę zaboksować swoje. Rywal ma długie ręce, tak jak ja, nawet może trochę dłuższe, ale to w ogóle mi nie przeszkadza. Lubię rywali wysokich, lubię z takimi boksować, także myślę, że będzie ciekawa, ciekawa konfrontacja.
Analizowałeś jego walki na wideo?
Tak analizowaliśmy z trenerem już dawno. Wiem o nim wszystko, co powinienem, także nie mogę doczekać się już soboty.
Jakieś nowe obserwacje w porównaniu do tego, co na początku sobie o nim myślałeś?
To znaczy kilka dni temu oglądałem dopiero jego walkę ostatnią z Ukraińcem i gdzieś tam potwierdza się tylko to chyba, że po prostu tam gdzieś nie lubi przyjąć na dół, na cios na korpus. Także wcześniej też planowałem, że po prostu rozpocznę od lewej ręki oczywiście, ale gdzieś tam będę starał się lokować ciosy na korpus, osłabić go i wtedy po prostu przejść na górę. No zobaczymy, jak to będzie w praniu.
8 lat temu ostatni raz boksowałeś w Bydgoszczy, wtedy to była twoja szósta zawodowa walka, teraz będzie 32. No sporo się zmieniło chyba od tamtych czasów.
No tak sądzę, że się zmieniło dużo w moim boksowaniu, w moim podejściu do tego sportu. Dojrzałem, jestem teraz zupełnie innym człowiekiem. No i cieszę się, że mogę po tylu latach się jeszcze raz zaprezentować w Bydgoszczy. Jeśli ktoś pamięta tą walkę wtedy sprzed 8 lat, a zobaczy mnie w sobotę, to myślę, że będzie to inny człowiek.
Mówi się o twojej potencjalnej walce możliwej, o tymczasowe Mistrzostwo Świata z Aleksandrem Aleksiejewem, o pas IBF. Zdradzisz jakieś kulisy?
No jest taka ewentualność, zastanawiamy się nad tą walką. Aleksiej, wiadomo, wskoczył na moje miejsce podczas mojej niefortunnej kontuzji i jest takie prawdopodobieństwo, że stoczę walkę kolejną z Aleksiejewem.
Ty jesteś na tak, rozumiem.
Jak najbardziej.
To w takim razie gdzie tutaj leży problem, żeby do tej walki doszło?
W dogadaniu się między stronami, co jeszcze nie znamy warunków żadnych.
Typowałeś, że Artur wygra przed czasem z Brianem Minto. Po obozie treningowym spędzonym z Arturem, po tym jak zobaczyłeś, w jakiej Brian jest formie wczoraj, jak oceniasz?
Znaczy Briana nie widziałem, w jakiej formie jest, ale z Brianem miałem okazję sparować, także <laughs> sparowałem z nim przed właśnie Wilsonem, przed Katowicami w grudniu. No i jest to chłopak, który potrafi boksować, także fajnie, że Artur ma kogoś takiego i walka będzie przez to ciekawa.